Hej, witajcie serdecznie. Z tej strony rzymianin22 i zapraszam na kolejny odcinek naszej zabawy w burmistrza, z prawdziwego zdarzenia. Ostatnio wybudowaliśmy tutaj mega wieżę. Oczywiście poziom parku lub handlowy sobie życzą mieszkańcy. Bywa tak. Cóż nam tutaj się coś buduje, ale wejdźmy sobie w parki i postawmy ten park. Sprawdźmy jakich właśnie szczegóły. 1735 dla średnio zamożnych by się przydał. Ten sportowy. I ci powinni być już tutaj, o właśnie, zadowoleni. Następnie potrzebujemy średnio zamożnych. Ta wieża będzie taka przeplatana, wydaje mi się. Tu zrobimy poziom apartamentów średnio zamożnych, kolejne, bo dla nich są też tutaj wakaty. Teraz tak, zysk na metalach 700 tysięcy. Ogromna liczba, ale to jest do następnego ulepszenia. Sprawdźmy, co by jeszcze nam tutaj brakowało, aby pohandlować sobie. Nie, elektronika, my chcemy elektronikę. Aby pohandlować elektroniką użytkową, czyli procesory, telewizory lub komputery. Do tego zazwyczaj dążyłem i się to jakoś udawało. Dział elektroniki użytkowej w KG Elektroniki. KG Metali, KG Handlu, KG Elektroniki. To postawimy sobie może to tutaj. Skład komputerów. No dobra. I cóż my tutaj musimy? 1,5 miliona.
Fabryka elektroniki użytkowej. 1,5 miliona musimy sprzedać. Dzienny zysk na elektronice. O, tutaj jest to o wiele lepiej rozpisane. 1,5 miliona. No więc właśnie, fabryka procesorów. Powiem wam, trzeba by było się pokusić o zbudowanie drugiej fabryki procesorów, aby tą elektronikę tak szybko sprzedać. Bo innego rozwiązania, szczerze powiem, nie widzę. Nie sądzę, że uda mi się tak tutaj osiągnąć. 100 tysięcy przekroczyliśmy. Wakaty dla średnio zamożnych. Tu jest mnóstwo ich. Dobrze, dajmy apartamenty średnio zamożne. A sprawdźmy, jak tutaj te ulepszenia wynaleziono. Aha, 29%. Najbogatsi też tutaj są. Pniemy się, no tak, pniecie się coraz to wyżej, coraz wyżej. <clears throat> 100 ton śmieci na wysypisku, proszę. Tutaj mamy szkołę średnią. No właśnie, jak ta edukacja teraz w ogóle wygląda, bo tam dawno nie zaglądałem. Jest całkiem zapisani uczniowie, studenci. Całkiem dobrze. A może tutaj zwiększymy tą salę, dobudujemy na górze. Niech tak będzie. Energia. Proszę. Co jest z energią? Budynki bez prądu. No jak mogą być bez prądu? No miałem, aha, miałem problemy z energią, to fakt. One dostaną energię za chwilkę. Ścieki, woda, tutaj jest wszystko ok. Śmieci. Niedobory prądu. No były, były, wiem, wiem. Zamknięte, potrzebny prąd. No tutaj już ładnie nam znika ten olej surowy.
Dziwna kwestia z tym prądem, powiem wam. Teraz mamy na minusie. Produkcja zmniejszona, aha. Czyli może niech będzie tutaj to otwarte, bo jak ma nam czegoś później brakować, chociaż nie powinno tak być. Nie powinno tak być. Olej surowy nam zalega, a my tutaj ograniczamy produkcję prądu. Nieładnie. No poczekamy, czy się w końcu zorientują, że mają ten olej dowieść. Już tutaj chyba jedzie. Tak jest. Już idzie energia z powrotem. No ale takich sytuacji nie powinno być. Dobra, no niech ci tutaj też produkują, bo później jest po prostu za mało. Tak się sprawy układają nam. Opuszczona. Niewykwalifikowani pracownicy. Zgadzam się. Z tym mogą być problemy oczywiście. Jak ulepszenie akademii postępuje? 50%. <clears throat> Tutaj jest stop produkowany. Paliwo plastik. Chętnie bym wybudował tą drugą fabrykę procesorów. Tylko za bardzo tak nigdzie nie ma dobrego miejsca. Stop. Zapełniono.
No, tutaj tego brakowało, a tutaj jak wygląda? No, osiągnięto limit, także jest dobrze. 4, 4, 4, 4. Tutaj również 4. No już, tu już powinno być wszystko ok. Dobra, co dalej z ludnością? Ile tutaj tych wakatów jest? Wieża wspaniała. Dla tych średnio zamożnych jest jeszcze mnóstwo tutaj. Tak w ogóle ile jeszcze tej tutaj ropy zostało? Całkiem sporo. No nie do końca. Nie do końca tak aż sporo. Nie no, niech jeszcze wydobywają to. Chciałbym postawić tutaj jeszcze jedną megawieżę. Kolejną już. Żeby one nie były tak w jednym skupisku. I to będzie ta wieża Elite. Już wam mówię. Mega wieża Elite. <clears throat> Kasujemy to. Jeszcze raz to samo. Proszę bardzo, niech się budują. Jak się pojawi, że nie ma jakiegoś parku, to zaraz tutaj dobudujemy. No tak, wartość gruntu niska, więc tu będzie park postawiony. W tym miejscu. Proszę bardzo.
Jak miejsca pracy? <clears throat> Rodacy. Rodacy Rzymkowa. Tu nam sporo brakuje. Coś do wyrzucenia? Nic. Bierzemy tych bogatych. Dla nich jest sporo miejsca. Zresztą zwróćcie uwagę, ile tutaj tych mieszkańców mieszka. Tutaj wam tak nie pokażę chyba. 600 średnio zamożnych. <clears throat> Bogatych wam jeszcze nie pokażę. Tutaj tak samo 600. Czy jest to elit, mega wieża, czy normalna, tak samo. A tych najbiedniejszych mieszka 1200. Albo będzie 400 bogatych, albo 300, coś takiego. Teraz za chwilkę wam powiem. 80%. Apartamenty do wynajęcia. Za chwilkę się to zmieni. 300, czyli 300, 600, 1200. O połowę się to tutaj zmniejsza względem tego najniższego poziomu zamieszkania i najbogatszych tych. Jest w porządku, fajnie. <clears throat> I teraz tak, to już będzie przedostatni odcinek. Tą serię planowałem na 15 odcinków. To jest 14 odcinek, więc przedostatni. Powoli będę tak trochę podsumowywał to, co udało się zrobić. No nie wiem, czy w tym ostatnim odcinku uda się wybudować tą fabrykę procesorów, elektroniki użytkowej, ciągle mi się te nazwy mylą. No bo tutaj wymagana jest jednak ta sprzedaż. 1,5 miliona zysk z tej sprzedaży.
Pewnie niezbędna jest kwestia zakupu drugiej linii montażu fabryki procesorów tej fabryki i wyposażenie takie. Ja bym to chętnie zrobił, z tym, że no tutaj bym zaszkodził troszeczkę mieszkańcom. A jak widzicie, nie jest to niezbędne. Chociaż z drugiej strony mógłbym tutaj jedną kopalnię zlikwidować i w tym miejscu postawić tą fabrykę elektroniki użytkowej. Znaczy tutaj drugą procesorów fabrykę, a tutaj powiedzmy elektroniki użytkowej. I tak by to rozwiązanie tutaj wyglądało w moim przypadku. <clears throat> Może się jeszcze to uda zrobić, ale no już naprawdę nic nie obiecuję. Poziomu parków lub handlowego. No więc właśnie. Handlowego jeszcze nie mamy żadnego dla tych najbogatszych i oni właśnie tego się domagają. I tym się zajmiemy. Poziom handlowy dla najbogatszych, moi drodzy. Takie coś musimy wybudować. <clears throat> Wakaty tutaj cały czas jest to na dobrym poziomie. Oczywiście mega wieże jak najbardziej polecam połączyć wszystkie tymi mostami powietrznymi. Też nie wiem, czy to się uda. Zobaczymy teraz. 98, kolejny poziom. Chyba na tym poziomie, jak to się uda już zrobić, są te mosty do odblokowania. A jeśli nie, no to wymaga czasu niestety to badanie. O, proszę bardzo. Dostępne ulepszenie. Ulepszenie Akademii i tutaj bierzemy to ulepszenie. <clears throat> Badanie. Zobaczmy, czy to wymaga. No więc właśnie, most powietrzny i musimy dobudówkę inżynierii skali nano. Takie coś wybudować. Skala nano, które to będzie to ostatnie chyba, tak jest. Więc postawimy to tutaj 50 tysięcy minus 800 na godzinę. I teraz możemy zrobić ten most powietrzny. Czyli to jeszcze chyba się uda pokazać Wam. Nie wiem, ile będzie trwała ta budowa, badanie tego w ogóle. <clears throat> No zobaczymy. To nie jest jakiś skomplikowany proces. Ale jak nie, no to może chwilkę pogram poza grą i wtedy połączymy te wybudowane megawieże mostem powietrznym.
No naprawdę udało się sporo. Jak widzicie, ja obrałem jeden kierunek. Właśnie mamy możliwości dwie. Albo coś tutaj, <clears throat> jakiś interes kręcimy, sprzedajemy z tych dóbr naturalnych, robimy jakieś właśnie dalsze, produkujemy rzeczy, właśnie procesory, komputery, telewizory, to jest nasz kierunek. Ja też, zauważcie, nie musiałem wcale absolutnie robić tego paliwa, przetwarzać oleju surowego, czy też ropy naftowej, to się nazywa tutaj dwojako. Nie musiałem wcale robić tego paliwa tutaj. Mogłem sobie tylko skupić na plastiku, ale przy okazji warto to zrobić, bo zarabiamy na paliwie więcej niż na samej ropie naftowej. Tam kalkulowaliśmy w którymś odcinku, to było 10 tysięcy sama ropa naftowa, a paliwo 25 tysięcy przy sprzedaży. Te ceny się zmieniają. To będzie ten skład. Zobaczymy sobie teraz, ile to kosztuje. Paliwo. 25 tysięcy jeden nadal. <clears throat> Więc tak to wygląda. Ile nam tutaj przybyło? 13%. Ja się w tym odcinku będę żegnać z wami. Nie zrobię pauzy specjalnie, ażeby tutaj to badanie doszło do końca. I właśnie w ostatnim odcinku sobie zrobimy most powietrzny, połączymy sobie mega wieżę w jedną tutaj całość, aby ten transport pomiędzy nimi był ulepszony. Także będę się żegnał w tym odcinku przedostatnim. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!